Jeleniogórskie Schronisko dla Małych Zwierząt w porównaniu do roku poprzedniego odnotowało mniejszą liczbę adopcji. Na szczęście nie wynika to ze spadku zainteresowania przygarnianiem porzuconych zwierząt.
Porównując okres półrocza, możemy stwierdzić, że około 40 psów mniej przyjęliśmy i tak samo podczas, czyli ten proces adopcyjny zmniejszył się o te kilkadziesiąt psów. Generalnie za pierwsze półrocze wyadoptowaliśmy, nie że wykupione, wyadoptowaliśmy około 50 psów. Jest to naprawdę wynik też dobry.
Co ważne, schronisko cały czas poprawia warunki bytowe swoich podopiecznych.
W tym roku zrobiliśmy takie naprawdę, zobaczycie Państwo, wspaniałe zabezpieczenia między boksami. To są zabezpieczenia zrobione z desek, z prawdziwych z desek, że psy nie reagują na siebie, czyli są oddzielone od siebie, są spokojniejsze, nie ma takich emocji, nie ma jakiegoś takiego podgryzania, więc to jest bardzo ważne. A co najważniejsze, mamy zrobiony piękny wybieg, zielony wybieg, jakby odgrodzony od naszych boksów. Psy są tam spokojniejsze, psy są tam zabawiane przez naszych tu pracowników i przez nas wszystkich. Psy tak samo lubią się bawić, a nie lubią być same na wybiegu.
Pieniądze są ważne, ale nie najważniejsze. Zanim pies trafi do adopcji, często wymaga wielu godzin pracy.
Najważniejszą inwestycją u nas to jest zwierzak, to jest pies. To są prace, cały czas prace, które powodują, że ten pies jest przygotowywany naprawdę do wspaniałej adopcji. To jest leczenie, to jest cały proces przygotowywania, czyli praca z behawiorystą, praca z treserem.
Pamiętajmy, że jakiekolwiek zwierzę, kot, pies, chomik czy świnka morska to ogromny obowiązek i nie należy pochopnie podejmować decyzji o jego posiadaniu.